Cześć, witam Was ponownie w testowalni. Troszeczkę w innych okolicznościach, bo już bardzo świątecznych, w innej kuchni, ponieważ w tym roku święta spędzam poza domem. Ale w ostatniej chwili, właśnie w sobotę wielkanocną, chciałam Wam jeszcze pokazać przepis na coś, co do mnie przyszło całkiem niedawno. Jest to przepis na wegańskie, bezglutenowe niejajka. Mam nadzieję, że jest to przepis, który Wam się spodoba. Jest prosty, jest w miarę szybki i mam nadzieję, że podacie niejajka na swoim wielkanocnym stole. A jak prezentują się nasze wielkanocne niejaja, możecie zobaczyć już na zdjęciu. Zapraszam. Przygotowane mleko z agar-agar przelewamy do foremek w kształcie jajek. Uwaga, mleko jest bardzo gorące.
Moi drodzy, nasze niejajka się udały, wyszły tak, jak sobie wymarzyłam. Czy jest coś, co można byłoby w tym przepisie zmienić? Jasne. Jest mnóstwo rzeczy, w którym tym przepisie można zrobić inaczej, można się nim pobawić. Po pierwsze, białko. Możecie je zrobić nieco bardziej białe, ponieważ mleko sojowe jest żółtawe, ma jednak taki żółtawy kolor soi, więc możecie popatrzeć, jak zrobić te białka, stosując na przykład mleko migdałowe albo mleko z nerkowców. Musicie tylko wziąć pod uwagę fakt, że te mleka roślinne będą nieco słodkawe. I tę słodycz oddadzą też niejajecznemu białku. Kolejna kwestia jest taka, że możecie na przykład białko zabarwić. Możecie zrobić sobie z tego jaja różowe, zielone, żółte, w zależności od tego, co dodacie. Czy będzie to buraczek, czy to będzie kurkuma, czy to będzie szpinak. Naprawdę można tutaj to zaszaleć też, nie wiem, ze smakami. To samo dotyczy nadzienia naszego żółteczka. Można tutaj dodać różnego rodzaju smaki. Od szpinaku do czosnku, koperku, chrzanu, który jest przecież bardzo świąteczny. Cokolwiek przyjdzie Wam do głowy, można tutaj dodać. Chodzi tylko o to, żeby nadzienie było za rzadkie. Można je również barwić. Jeśli nie macie cieciorki, a macie trochę odwagi, użyjcie groszku zielonego, który też doskonale będzie imitował smaku, konsystencji i w konsystencji żółtko jajek, chociaż będzie zielone. Święta to czas wesoły, radosny, pełen światła, pogoda sprzyja, więc mam nadzieję, że będziecie się tymi jajeczkami bawić. Ja postawię je na moim wielkanocnym stole i mam nadzieję, że będą one wszystkim smakowały. I Wam też życzę, żeby te świąteczne, wegańskie, może też bezglutenowe śniadanko Wielkanocne było pyszne. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić, że spędzicie czas w miłości z Waszą rodziną, bliskimi, przyjaciółmi i będzie to dla Was czas wypoczynku. Bawcie się dobrze i mam nadzieję do zobaczenia niebawem.